Nie, towarowy. PKP Cargo.
PKP Cargo. PKP Cargo ET-22 891.
Ale Ale stary.
Nie ma maszynisty.
Ale stary.
Przelotowy.
Skakuj na te, nie, na te wagony się przejedziemy.
Co?
Na te wagony wskakujemy, się przejedziemy.
Gdzie? Do Zduńskiej Woli?
Liczysz, ile jest?
Co?
Liczysz, ile jest?
Będę liczył na nagraniu. Ale zardzewiałe niektóre. Końca nie widać.
Już koniec.
A jednak go widać. Na niektórych tych są tabliczki. Nie, na niektórych z tych są tabliczki z napisami, kiedy były.